Mimo prowadzenia po niecałym kwadransie gry 2-0 Siarka Tarnobrzeg przegrała w Sosnowcu z miejscowym Zagłębiem 2-3. To druga porażka tarnobrzeskiej drużyny w tym sezonie.
Cały czas wierzyłem w to, że jeszcze bardziej zdominujemy rywala, że ułożymy sobie tą grę, bo z każdą minutą to lepiej wyglądało. Nie wiem tam, czy ta niewykorzystana sytuacja na 3-0, czy kolejna akcja była jeszcze taka, którą zmarnowaliśmy, czy to miało wpływ na to, że jakieś takie weszło w drużynę rozprężenie, bo zamiast grać lepiej, a ta gra nam się do tej pory układała dobrze, to przestaliśmy grać. Jakoś staraliśmy się tylko odkopywać piłkę, tylko starać się przeszkadzać przeciwnikowi, a nie to, co robiliśmy na początku, czyli kontrolować tą grę. No i tak to się działo, że zero tej kontroli, to od razu stracony gol, bo przecież to nie była jakaś akcja, która pachniała golem. Normalna akcja od boku, wrzutka i jakiś tam kolejny zbieg różnych przypadków, odbita piłka, przedłużona i dopiero zakończył to zawodnik celnym strzałem. No i oczywiście już nerwówka do końca pierwszej połowy, nerwówka od początku, bo drugiej, bo tu nie można powiedzieć, że panowaliśmy nad sytuacją. Był może dobry moment jeszcze po przystanie 2-2, gdzie na boisko wszedł Tamas i zmiana była też Michał Paluch, ale chwilowo. Mieliśmy tam okazję, Tamas mógł z głowy strzelić na 3-2 i może by to już do końca lepiej wyglądało. Nie strzelił i oczywiście kolejne jakieś wejście w pole karne Zagłębia i trzeci gol i koniec jakby naszych tam szans. Także no, zdarzają się w piłce takie przypadki, z tym, że no, liczyłem na to, że stać już nas na taką naprawdę pewniejszą grę, taką i z lepszym posiadaniem gry, z kontrolowaniem jej i taką no, bardzo wyrachowaną. Tym bardziej, że mówię, wynik był już po naszej stronie. No ale jeszcze widocznie nie zasłużyliśmy na wygraną.
Brak wywalczonych punktów w Sosnowcu sprawił, że Siarka spadła na 10. lokatę w tabeli i traci do lidera z Kluczborka 6 punktów. W meczu 10. kolejki drugiej ligi Siarka podejmie na własnym stadionie zajmującą 15. lokatę w tabeli Kotwicę Kołobrzeg. Mecz rozegrany zostanie w sobotę 27 września, początek godzina 16.
No to z Tomkiem Personą jest o tyle dobrze, że zaczyna już powoli trenować. Z Marcinem jest troszeczkę gorzej, bo niby zaczyna, ale jeszcze to nie może być pełne obciążenie. No i jest Marcin Figiel, który no jeszcze no w ogóle z drużyną jeszcze nie pracuje. Także tu na ten mecz, jeżeli no wszystko będzie się dobrze jakby toczyło, to jest szansa, że Tomek Persona może być brany pod uwagę.
Drugą z rzędu porażkę poniosła Stal Nowa Dęba, która przegrała z Piastem Tuczempy 0-2. W meczu dziewiątej kolejki czwartej Ligi Podkarpackiej, zajmująca 13. lokatę Stal zmierzy się z 12. w tabeli Krasnowią Krasne. Remisem 1-1 zakończył się pojedynek pomiędzy Wisanem Skopanie a OKS Mokrzyszów. W ramach dziewiątej kolejki klasy okręgowej plasujący się na przedostatnim miejscu Mokrzyszów podejmie na własnym boisku czwarte w tabeli Tłoki Gorzyce, zajmujący 10. miejsce Wisan zmierzy się z siódmym w tabeli Sokołem z Sokolnik. Rezerwy Siarki Tarnobrzeg wygrały z Łęgiem Stany 5-3 w meczu ósmej kolejki A-klasowych rozgrywek. Pierwsze zwycięstwo w sezonie odniosła drużyna z Wielowsi, która pokonała LZS Podwolinę 4-2. W następnej kolejce rezerwy Siarki, które awansowały na pozycję wicelidera rozgrywek, podejmą na Zwierzyńcu ósmy w tabeli San Kłyżów. Ostatnia w rozgrywkach Wielowiej zmierzy się z 12. w tabeli Radosanem z Radomyśla. Iskra Sobów pokonała wicelidera z Knapów 2-1 w meczu ósmej kolejki B-klasowych rozgrywek. 3 punkty wywalczyły również Koniczynka Ocice, która wygrała z Błękitnymi z Komorowa 4-3 oraz Wspólnota Serbinów, pokonując KS Wolę Baranowską 3-2. Miniona kolejka nie była udana dla juniora Zakrzów, który przegrał z Łęgiem Kopcie 0-1. W następnej kolejce czwarta w tabeli Iskra zmierzy się z liderem rozgrywek z Żabna, zajmująca trzecie miejsce Koniczynka podejmie na własnym boisku wicelidera z Knapów, szósty w rozgrywkach junior rozegra spotkanie w Woli Baranowskiej, zaś plasującą się na dziewiątym miejscu Wspólnotę czeka mecz z LZS-em z Tarnowskiej Woli. Z dalekiego Pekinu tenisiści stołowi tarnobrzeskiego klubu IKS Jezioro Tarnobrzeg powrócili z dwoma srebrnymi medalami. Tytuł wicemistrzyń świata zdobyła drużyna kobiet, w której składzie znalazła się tarnobrzeżanka Karolina Pęk. Kobieca drużyna przegrała jedynie w meczu finałowym z Chinkami 2-3. Srebrny medal w drużynie wywalczyli również reprezentanci tarnobrzeskiego klubu Krzysztof Żyłka i Maciej Nalepka oraz Rafał Czuper ze Startu Białystok. W całym turnieju zawodnicy przegrali jedynie z Koreą Południową 1-3.
Zagrali naprawdę świetny turniej, no, dwa wicemistrzostwa świata, myślę, że jest z czego się cieszyć. Są to kolejne medale dla Tarnobrzega. Pochwalę się, przypomnę, że ponad już 200 mamy z tymi dwoma, ponad 200 medali w ciągu 8 lat startów zawodników IKS-u Jezioro i zawodniczek na różnych zawodach, począwszy od Paralimpiady, Mistrzostw Świata, Mistrzostw Europy, turniejów międzynarodowych, krajowych, drużynowych, Mistrzostw Polski, indywidualnych, Pucharu Polski. Jest ponad 200 medali. No, myślę, że to doskonała promocja, te dwa medale w Chinach, doskonała promocja Tarnobrzega, klubu, sponsorów. No, tylko się cieszyć, że tak był.